Siema, to jest Spindy. W dzisiejszym odcinku rozpoczynam nową serię na kanale. Otóż otwieramy skrzynki w CS, dopóki nie trafimy noża, co nie? I oczywiście odcinki będą się pojawiały codziennie, ponieważ nie ma takiego budżetu, ale będę się starał tak przynajmniej dwa razy w tygodniu wstawić taki odcinek z otwierania, co nie? W dzisiejszym odcinku jako pierwszy poleci skrzynka Wildfire. Szczerze liczę na przynajmniej różowy item. No to dobra, no to otwieramy pierwszą skrzynkę i to jest nowa seria na kanale. I napiszcie w komentarzu, jaką chcecie następną skrzynkę. Okej, może Factory New będzie. Factory New mamy, no dobrze, fajnie. Bardzo ładny nam skin dropnął. Niebieski aligator. Zobaczmy sobie. Zobaczmy sobie, ile on jest warty w ogóle na rynku. On jest warty zło 44. No, czyli nie jest najgorzej. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w następnym. Siemano.